Dzień dobry, witam w kolejnym drapingu, w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić na zdrapeczki prosto z Norwegii. Mam ich pięć sztuk. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. Jak zdążyliście zauważyć, to zmieniła się szata graficzna. Pojawiły się takie nam, takie u nas zdrapeczki czerwone. Niestety, albo chociaż dobre i to w sumie, że chociaż ta szata graficzna się zmienia, ale jeśli chodzi o zdrapki w Norwegii, no to są strasznie okrojone i jak już Wam wcześniej kiedyś mówiłem, to mam ich tu może sześć, siedem różnych rodzajów, także no niestety mało, ale dobrze, że chociaż ta szata graficzna się zmienia. E, no, a Wam pokażę ogólnie, bo mam tutaj te stare. Gdzieś poczekajcie. O, tak wyglądała edycja poprzednia. A nie wiem, czy pamiętacie, jeszcze przed tymi były mm, takie chyba niebieskie i żółte i jeszcze jakieś tam. One się zmieniają co kwartał, wydaje mi się, albo nawet jeszcze, jeszcze częściej. Mm, ale fajne jest to, że w przypadku wygranej mam czas y, na odebranie nagrody praktycznie do kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, zobaczcie. Y, także mam dużo, dużo czasu. Gdyby coś tutaj na przykład udało mi się w, tych sta-, w tej starszej edycji trafić. No i te zdrapeczki zdrapiemy sobie w przyszłym odcinku. A dzisiaj zajmiemy się tą taką moją mini premierką. Tak jak już mówiłem, mam pięć sztuk. No i co? I oczywiście szukamy tutaj miliona. Milion to jest top premia. Jest ich dziesięć. Co wychodzi, co nowa szata graficzna, to te miliony się uzupełniają. E, także jest dziesięć mili-, dziesięć milionów do wygrania, pięć premii po sto tysięcy, osiemset premii po dziesięć tysięcy i tak dalej, i tak dalej. Mm, a trzeba tutaj oczywiście zdrapać pole ścierne pierwsze i drugie. I tu, i tu może być jakaś premia potrójna. Znaczy, jeżeli będzie potrójna, e, jakaś kwota razy trzy, no to tą kwotę wygrywamy. No dobra, przejdziemy do drapanka. Dzisiaj mamy, tak jak już mówiłem wcześniej, pięć, e, zdrapeczek. No i sprawdzimy, jak to będzie wyglądało. Jak będzie się drapało nam tą nową szatę graficzną. Mamy pięćdziesiąt, pięćset, sto tysięcy, dwadzieścia pięć, także każda kwota inna. I źle się zaczęło. dwadzieścia pięć po raz drugi. No, może dwadzieścia pięć chociaż się trafi. dziesięć tysięcy po raz pierwszy. sto koron po raz pierwszy.
dziesięć tysięcy po raz drugi i ostatnia kwota to sto koron. No niestety mamy tutaj yy, dwie dwudziestki piątki, dwie dziesięć tysięcy i dwie setki. No nic razy trzy, ale może pole ścierne numer dwa nam coś da. I teraz tak, zaczynamy tutaj od miliona, dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć i dwadzieścia pięć. Mamy trafienie. Jej, mamy dwadzieścia pięć koron. Zium. Super. Pierwsza zdrapeczka trafiona. No dobra, zaczynamy drapanko drugiej i zaczynamy od pięćdziesiątki. Druga kwota milion, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć i dwadzieścia pięć. Ale fajnie, druga zdrapeczka trafiona. Ale się cieszę. Ale szukamy dalej, bo tutaj może być jeszcze, jeszcze coś tu może być, na pewno. Mamy milion, po raz drugi mamy dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy po raz drugi i ostatnia kwota to sto tysięcy. A gra numer dwa nam da pięćdziesiąt, tysiąc, pięćdziesiąt, pięćset i sto tysięcy i sto tysięcy. No nie, tutaj już nic nie było, ale mamy trzy razy dwadzieścia pięć koron. Fajowo. Bilansik na razie ok. Dwie zdrapki, dwie trafione. No i szukamy. Bierzemy zdrapkę numer trzy. sto tysięcy, dwieście pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, milion po raz pierwszy, sto tysięcy, sto koron, milion po raz drugi i to będzie, czy to będzie ta zdrapka? Milion po raz drugi, uwaga, uwaga, pięćset i dwadzieścia pięć, nie, dwieście pięćdziesiąt po raz drugi. No nie, tutaj mamy puściutko. No i sprawdźmy, co kryje gra numer dwa, pole ścierne numer dwa. Zaczynamy od stówki, potem tysiąc koron, tysiąc po raz drugi, dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy po raz drugi i dwadzieścia pięć koron. No nie, tutaj mamy pustaczka, ehm, czyli dwa do jednego. Zdrapka numer cztery, przedostatnia. I sprawdźmy, co kryje. Znowu zaczynamy chyba już trzeci raz z rzędu od pięćdziesięciu, czy tam drugi. E, sprawdźmy, nie, drugi raz od pięćdziesięciu. Tu mamy milion. pięćdziesiąt po raz drugi. dwieście pięćdziesiąt. dziesięć tysięcy. sto tysięcy. dziesięć tysięcy po raz drugi.
sto tysięcy po raz drugi i ostatnia kwota to milion po raz drugi. No nie, tu mamy niestety pustaczka. Trudno się mówi. Ale, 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 sprawdźmy jeszcze pole ścierne numer dwa. Może tutaj nam coś się odkryje lepszego. Zaczynamy od dwudziestu pięciu, potem milion, pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć, jest, dwadzieścia pięć i milion. Fajnie, kolejna zdrapka trafiona. Uff, super. Raz, dwa, trzy, raz, dwadzieścia pięć. Trzecia zdrapka trafiona. No i super. I ostatnia, e, ostatnia zdrapeczka dzisiaj. Jak na razie mamy trzy trafione, jedną pustą i zobaczymy, co nam pokaże ta ostatnia. Bilans jest już dzisiaj i tak na, jest ok. Mamy więcej trafionych jak pustaków. E, no i zobaczymy, co tam ta zdrapeczka e, ostatnia nam pokaże. Uwaga, uwaga, trzymamy kciuki, żeby coś tutaj superowego trafić. A jak się nic nie trafi, to oczywiście nic się nie dzieje, to jest tylko zabawa. I tak, i zaczynamy od dziesięciu tysięcy, sto tysięcy, pięćset koron, sto tysięcy po raz drugi, stówka, pięćset po raz drugi, dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt po raz drugi i ostatnia kwota to niestety dziesięć tysięcy po raz drugi. Nie. Tak. <laughs> Już myślałem, że był... Aj, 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 już mi się ciepło zrobiło. Myślałem, że tutaj była też dyszka. Ale nie, mamy tylko dwie, dwie dziesięć, dwa razy dziesięć tysięcy, a już myślałem. <laughs> Oj, oj, oj. No dobra, i pole ścierne numer dwa. Uwaga, uwaga. Ostatnie dzisiaj. Zaczynamy od tysiąca, potem od milion, potem milion, sto koron, tysiąc po raz drugi, dwieście pięćdziesiąt i sto koron po raz drugi. I mamy tutaj pustaczka. No cóż, bilansik jest taki, trzy trafione, dwa pustaczki. Nie jest źle, jest ok, mogłoby być zdecydowanie gorzej. Także ja się mega, mega cieszę. No i co? Ja już Wam dzisiaj dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się troszkę podobało. No i czekam na Wasze łapki w górę, komentarze oczywiście. No i widzimy się i słyszymy w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, hejka!